I ty masz z tym problem, kurwa. I to, że poczekaj, kurwa, poczekaj, stop.
No dobra, ale czy ja mówię o twojej kinematografii?
Kiedy ja powiedziałem coś o kimś, kogo ty lubisz, kurwa, i ty za niego teraz coś w ogóle, stary, to jest dla mnie chore i pojebane, kurwa, i mi się nie chce, kurwa, na ten temat już rozmawiać, więc se, kurwa, znajdź inny obiekt, kurwa, piszesz jakieś bzdury na Instagramie, że tak, ja jestem za mały na takie bożyszcze, nie masz jakiś, kurwa, kompleks, ja wiem o tym, że ludzie niscy, kurwa, z natury mają kompleks, kurwa, ale stary, odpierdol się ode mnie, bo nic ze mną nie ugrasz.
Ty nie masz psychy, ty się zaraz popłaczesz, stary, kurwa, na tej kanapie. Ale nie zesraj się tu, nie, ale ja mam wyjebane w
Kończę to, kończę to,
Ja tylko się teraz
walkę
kończę to.
wtrącę, panowie,
z tobą, ja cię mam tylko za
Kończę to, kurwa, przesrałeś się
ale...
pajaca, stary, kurwa.
do mnie, pasożycie, kurwa, jak nie wiem do czego. Idź, kurwa, do kogo innego, bo mnie już, kurwa, to nie, po prostu przestaje mnie to bawić, nie chce mi się z tobą dyskutować, kurwa. Jeżeli masz otwarty łeb, bądź, kurwa, otwarty, bądź otwarty, kurwa, bądź se taki, jaki jesteś.
Dobra, wyjdź ze studia, już, bo widzę łzy w twoich oczach. Ty byłeś otwarty, ja nie będę mówił gdzie.
Rób se, kurwa, te swoje wszystkie, wiesz, że atencjusz, kurwa, że coś.
No i dobra, panowie, Sebastian, teraz pokazałeś
Dobrze, że ty nie jesteś, kurwa, jak się przysrywasz do mnie, kurwa.